Kochani, słuchajcie. W dzisiejszym odcinku jest przepowiednia dla Kunegundy.
<laughs>
Mam nadzieję, że w komentarzach zastanę... <laughs> Mam nadzieję, że w komentarzach zastanę jakąś Kunegundę. A jak nie, to będzie to dla Kingi, gdyż Kunegunda jest dość rzadkim imieniem. Więc tak.
Kuna Kunegunda.
Oj, Kinga. Kinga Kunegunda. Oj, czarno to widzę, czarno to widzę, kochana. A więc tak. Twoja przyszłość. W twojej przyszłości możemy znaleźć ogra. I ten ogr przyjaźni się z wróżkami. I <laughs> te jego wróżki...
Seems logic.
Cicho bądź, kurwa. I nie dość, że przyjaźni się z wróżkami, przyjaźni się jeszcze ze starą babcią. I ta stara babcia jest tak naprawdę wiedźmą, ale jest wiedźmą pod przykrywką. I niektóre wiedźmy są dobre, ale to jest ta zła wiedźma. To jest ta zła wiedźma.
To jest trójząb.
Ale ja mam to w dupie, to jest zła wiedźma. I ta zła wiedźma podrzuci ci dziecko, noworodka, który wyrośnie, żeby być utalentowany w dziedzinie strzelania z łuku. Lecz niestety to dziecko odwróci się przeciwko tobie i będzie próbowało zabić cię z zaskoczenia. Nie będziesz zdezorientowana i nie będziesz wiedziała, co ze sobą zrobić. I uciekniesz i zostaniesz tym błaznem dla króla w innym królestwie.
Błaznem.
Mam nadzieję, że ta przepowiednia ci pomoże.
Tak.
Jeżeli ci nie pomoże, to przykro mi. Mam nadzieję, że dasz sobie radę ze wszystkimi trudnościami życiowymi, jakie cię spotkały jak do teraz. I co? No i nie wiem, jak masz tam jakiegoś chłopa brzydkiego, z którym, że tak z nim chciałaś poradę, no to przykro mi najwyraźniej twój chłop reprezentuje tego ogra, który się przyjaźni z wróżkami i z jakąś starą babą, więc słuchaj, bądź uważna, bo ta stara baba to może być twoja teściowa. Bądź uważna i bój się.